Siemanko, siemanko, witamy Szczecin. My robimy wymeldowanie z naszego pokoju. Chciałem wam pokazać mniej więcej, jak wygląda pokój w Szczecinie za 45 dolarów za noc, co można mniej więcej dostać. W centrum miasta lokalizacja naprawdę, naprawdę dobra. O, dzień dobry. Siemano. <laughs> Taki to o, czy widok z okna jest taki średni. Dzisiaj pada śnieg, wieje trochę tak brzydko. Telewizorek, stolik czy coś. Tutaj mamy tako aneks kuchenny, taki ciach, ciach, ciach. No jest jakiś tam czajniczek, jakaś indukcja, coś tam jest, zlewek mały. I taka to oto łazienka. I tyle, dobra. Dobra, lecimy. Tutaj, na nasze szczęście, po drugiej stronie ulicy, miejsca, gdzie się zatrzymaliśmy, jest ponoć najstarsze miejsce z pasztecikami w Szczecinie. Więc idziemy na pasztecik. Zobaczymy, co oni tam ciekawego mają. O, dzisiaj trochę śnieżnie, także mieliśmy wczoraj szczęście i przedwczoraj, że udało nam się trochę zobaczyć tego Szczecina w taką w miarę całkiem spoko pogodę, bo dzisiaj jak miałbym chodzić po Szczecinie, to tak trochę nie za bardzo. O, i tutaj mamy pasztecik, ponoć otwarty od 1969 roku. Miejmy nadzieję, że jest już otwarty. O, ale wieje. Dzień dobry. Przyszliśmy na pasztecika do pani. Ponoć słyszeliśmy, że to są najlepsze paszteciki w Szczecinie. Więc chcemy spróbować. Co pani poleca? Macie jakieś takie 2 w jednym, 3 w jednym, 4 w jednym, 1.
Nie, wszystko pojedynczo.
Mogę sobie wybrać, tak? Dobra.
U mnie bierzemy tyle, przy okienku wybieramy sobie dopiero smak.
Mushroom. Aha. Aha, okej. I tyle, tak? I barszczyk też jest.
I barszczyk.
Są 3 smaki, tak?
Są trzy smaki, tak.
No to dobra, to weźmiemy 3 smaki i 2 razy barszczyk.
24,50, możemy kartą.
No, dziękujemy.
Dziękuję.
Dzień dobry. Weźmiemy 3 takie, każdy w innym smaku, jak można.
Ale to na dwie tacki położyć, czy nie?
Nie, może być na jedno.
Może być?
Tak, tak, i dwa barszczyki.
Mięsko, pieczareczka i na wierzchu kapustka. I dwa barszczyki, tak?
Okej. Tak. I to na takiej maszynie się kręci, smaży, tak?
Bardzo, bardzo długo to smaży.
Tak?
Tak.
O, jaka maszyna.
54, piąty rok teraz ma.
Tak?
Tak, długo smaży.
No. Super, dziękujemy ślicznie.
Też dziękuję.
You can take two cups. Dobra.
Look nice, no? Tutaj mamy taką fajną półkę, można sobie o rzeczy schować, czy też czapeczkę, czy kurteczkę, elegancko. O, o. Ha. No dobra. Bardzo pyszne. Ciasto jak na pączek. No. Barszczyk. Świetne. Świetne paszteciki, naprawdę. I tutaj Państwo mają taki wystrój, odkąd to tak zostało otwarte, tak? Tak? Świetnie, świetnie, naprawdę.
Aha, they invite.
50 years of work.
Ah, this is means menu.
Maybe. O, paszteciki przepyszne były. No, było warto. Na pewno jak jesteś w Szczecinie i chciałbyś sobie zjeść pasztecika, no to zapraszamy do miejsca o nazwie Pasztecik. <laughs> Oh, was good, no.
So it's like she directly recognized we are now from the Szczecin.
Nie, <laughs> it doesn't look like you're from Szczecin at all.
Very friendly.
Tak, bardzo miłe panie, bardzo miła obsługa, uśmiechnięte, wesołe. Super, fantastycznie. Można zaczynać dzień. Dobra, lecimy teraz po rybkę, bo już wyjeżdżamy za godzinę. Trzeba trochę rybki się okupić ze sobą, bo takie rybki jak w Szczecinie to chyba nie znajdziesz nigdzie. <laughs> Winter, though. We was lucky these 2 days, the weather was good, eh? So we can see a lot of Szczecin.
Yeah.
Can you imagine walking whole day like this?
Ah,
<laughs>
oh.
Aha. Idziemy po rybkę. Musimy wziąć sobie rybkę ze sobą.
Also with some paprika.
Tego halibuta na pewno. Dwa kawałki pani dała, tak.
Dwa kawałki.
Będzie pani miała może takie jakieś pudełeczko plastikowe na to, żeby to...
Nie, teraz plastika pan żąda, proszę pana.
W plecy.
Nie, plastiki teraz już się za wszystko płaci, także...
A, okej.
Ekologia.
Ekologia.
Co jeszcze?
No śledziki na pewno. Ma pani jakieś takie, co mogłaby nam pani polecić?
A próbował pan firmowego z przyprawami?
No to weźmiemy.
Polecam. On jest delikatny, nie trzeba go moczyć, do bezpośredniego spożycia. Tylko proszę mi jeszcze powiedzieć, ile sztuk.
Dobrze. No tak ze 4. No i weźmiemy też śledzika z burakami też ze 4.
Dobra, okupiliśmy się torbę ryb. Tutaj najlepsze miejsce na rybki. Jakby ktoś chciał, to tutaj jest naprawdę duży wybór wszystkiego. I mają naprawdę pyszne rybki. No nie możemy nabrać nie wiadomo ile, bo no jeszcze do domu bezpośrednio nie jedziemy. Także nie uda nam się. Teraz uciekamy z tej pięknej pogody. Tutaj mamy od razu kawkę. O, alternatywnie. Dzień dobry. Dwie kawy byśmy chcieli z tego dripa robicie? V60?
Mhm.
Dobrze.
To tylko dzisiaj ta kawka jest.
Dziękuję.
A mam jeszcze takie pytanie, czy możemy prosić szklankę lodu?
Jasne, nie ma problemu.
Two.
A dwie? So. Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Łowcy kawiarni.
Tak.
A czego potrzebujesz? Pewien towar.
Dzięki.
Właśnie na tym sprawy. W ogóle bardzo ciekawe dla mnie to jest, bo oni nie są kawiarnią, ale robią bajgle, bajgle Króla Jana, ale mają bardzo dobrze dobrane przelewy i mają to tak opracowane systemowo. Oni z Auduna piątki albo chyba trójki korzystają taki brzoskwiniowy, więc tak, powiem wam, bardzo dobry. <laughs>
A muszę powiedzieć, że tutaj w Szczecinie naprawdę kawę bardzo łatwo znaleźć. Tutaj jest jakby większy poziom, bo tak trochę objechaliśmy już Polskę, czy tutaj nie wiem.
Powiem ci, że jeśli tak ci się Szczecin podoba, to 3-4 lata temu, nie uwłaczając nowej linii baristów, ale robili takie kawy, że
With the cold ice is much sweet. With the hot is more, you can enjoy more citrus.
to było takie...
Dobra, kawka wypita, naprawdę było smacznie i przyjaźnie. Znowu bardzo miła obsługa, bardzo miło w ogóle się można było sobie porozmawiać z nimi, dowiedzieć się dużo ciekawych rzeczy o Szczecinie, o miejscach, o kawie i tak dalej. Naprawdę miejsce warte polecenia. Można tu spokojnie wpadać na kawkę i można dostać dobrej jakości kawkę. Także o, lecimy dalej, bo czas leci, ale wieje, kurde, co za pogoda.
Na przyszły tydzień jesteśmy umówieni z kierownikiem zespołu do spraw organizacji ruchu w Urzędzie.
Jeździć. Teraz ten ruch wrócił.
O, na tym statku była rosyjska restauracja.
No i zaskoczenie kierowców, że nagle przy stacji.
Kiedyś, zajebista.
Okej.
No już, zaraz, czekaj. Chodź. Dobra. Come, Lucy. <laughs>
Oh,
No, come on.
menu if you wanna check in.
Dobrze.
Oh.
O, proszę bardzo. O. 안녕하세요. Mhm.
Nie ryby.
Nie, choose for them, no. <laughs> Nie, ryby, no dopiero ze Szczecina. No fish, no fish, no. Mhm. Good. Is the white kimchi?
Mm-hmm.
So you wanna change, you wanna grę?
No, bo po takim sosiku to było
Yeah, I agree, but it's very thin. So you put and it's gonna be almost immediately.
No, no, no.
You can just. This is very thin. Thank you.
No, a to już takie zupy, które już sobie możesz jeść, nie?
Mhm.
Do miseczki. I tak to ma wyglądać.
Tak.
Mm.
How's it going?
I try the best.
Trzeba przyznać, że jest to dobra koreańska restauracja. It's good restaurant place, no?
Mm-hmm. Was good.
Yeah.
And I think price is not so expensive.
No.
Even cheap.
Was four person.
And 360, something like this.
But yeah, 40, 60, I don't know. Yeah.